Cześć, witam Ciebie w kolejnym odcinku naszej serii budowania portfela kryptowalut z małym kapitałem. Tydzień temu mieliśmy dwudziesty szósty odcinek, dwudziesty szósty tydzień, więc mieliśmy półrocze. Jeżeli oglądałeś, to wiesz, że przygotowałem na ten czas konkurs i dzisiaj będzie rozwiązanie tego konkursu, a w nagrodę oczywiście będzie jeden futuro Coin. Ok, ale trochę o serii, jeżeli oglądasz to po raz pierwszy. Seria dotyczy tego, że co tydzień, regularnie, co weekend za dwadzieścia złotych kupuję bitcoina oraz za dwadzieścia złotych wybieram jednego z moich wytypowanych altcoinów, które także mam u siebie w osobistym portfelu. Tak, po to, aby sprawdzić dwie rzeczy. Po pierwsze, czy w ogóle jest sens budowanie portfela, mając tak mały kapitał. Wiem, że wiele osób mówi, że nie. Jednak moim zdaniem na koniec tego roku, bo ta seria potrwa przynajmniej do końca tego roku, zrobimy podsumowanie i myślę, wyciągniemy bardzo dużo ciekawych wniosków. Druga sprawa, porównamy sobie tak, co jest bardziej lukratywne, inwestowanie w bitcoina czy w altcoiny, ponieważ też jest sporo sprzeczności na ten temat w internecie. Ja myślę, że altcoiny wygrają przynajmniej ten rok dwa tysiące osiemnasty, jak będzie, oczywiście zobaczymy. Ok, pamiętaj, nie jest to porada inwestycyjna, wszystko co tutaj zobaczysz jest to zbiór moich osobistych przemyśleń, doświadczeń i wniosków, więc bądź świadom stuprocentowego ryzyka, jeżeli chodzi o kryptowaluty. Jeśli akceptujesz, lecimy dalej. Ok, CoinMarketCap, jak wiesz, Bitcoin zanurkował grubo, grubo poniżej siedmiu tysięcy, właściwie już poniżej siedmiu i pół tysiąca dolarów. No niedobrze, no jednak tak reaguje rynek. Konsensus przed konsensusem, tak jak rozmawialiśmy, cena szła w górę, szła w górę, tuż przed konsensusem zaczęło wszystko spadać na łeb, na szyję. Jest sporo informacji na temat, dlaczego to się stało, nie będziemy o tym dzisiaj mówić, można znaleźć bardzo dużo artykułów na ten temat. No jednak ja wciąż jestem, pomimo tego jestem optymistyczny co do ceny bitcoina do końca roku, tak samo jak ceny innych kryptowalut. Jak będzie, zobaczymy. Tak, siedem tysięcy czterysta, bardzo, bardzo nisko. Z naszej perspektywy, z perspektywy tego doświadczenia, dzisiaj za dwadzieścia złotych, te dwadzieścia złotych ma dużo większą moc nabywczą bitcoina niż miało na przykład kilka tygodni temu, kiedy bitcoin doszedł prawie znów do dziesięciu tysięcy dolarów, więc kupimy tego bitcoina więcej. Tak, więc ja z tego powodu się na obecną chwilę cieszę. Też podczas kiedy wszystko było tutaj w, podwójno, w podwójnych cyfrach, na, w czerwieni, zazwyczaj jest to moment, kiedy ja robię po prostu zakupy, więc dla mnie był to dobry moment, te dołki były dobrym momentem na to, żeby pewne pozycje powzmacniać. Nie wiem, jaka jest Twoja strategia, jednak no, ja na tym się wtedy skupiłem. Mamy teraz delikatne odbicie, jak będzie znowu, zobaczymy. Niektórzy mówią, że Bitcoin może spaść do tych dołków z z lutego, tak, czyli około sześciu tysięcy dolarów i myślę, że jest to prawdopodobne, aczkolwiek wierzę, że tak się nie stanie, tak, w ten sposób. Jak będzie ponownie? Nikt tego tak naprawdę nie wie, bo żeby wiedzieli, ludzie by po prostu, tak, tak jest często, nie wiem, czy obserwujesz internet, wiele osób mówi, że tak będzie, czy tak będzie, no tego nikt tak naprawdę nie wie, ponieważ ci ludzie już dawno byliby multimilionerami, miliarderami, no tak to nie działa, to jest rynek, ludzie, czyli my koniec końców decydujemy o tym, co się dzieje z popytem i podażą na, <clears throat> a przepraszam, z popytem na kryptowaluty. Ok, więc lecimy dalej do naszego doświadczenia, czyli zakupujemy dzisiaj bitcoina. Ok, szybka transakcja, chcę szybko kupić za nasze złotóweczki dwadzieścia, za dwadzieścia złotych, siedemdziesiąt trzy pięć trzy osiem, siedemdziesiąt trzy pięć trzy osiem, sobie zapiszę, żeby nie zapomnieć, siedemdziesiąt trzy pięć trzy osiem Satoshi. Tak, wchodzimy na Coin Tracking, czyli stronka, gdzie sobie tutaj monitorujemy wszystko i porównujemy. Klikam Enter Coins. Jak wiesz, zawsze na początek dodaję czterdzieści złotych wirtualnych złotych, tak żeby mieć więcej statystyk. Tak, więc klikam na najpierw czterdzieści złotych, P L N, Polish New Złoty. Pyk, robimy General Deposit i dodajemy transakcję. Ok, kolejna transakcja, czyli nasz trade na Bitcoinie. Amount siedem trzy i końcówka była pięć trzy osiem. pięć trzy osiem, currency B T C, Bitcoin. Za, sprzedaliśmy za dwadzieścia, sprzedaliśmy nasze dwadzieścia złotych. Dodajemy. Jaką, jakiego altcoina dzisiaj wybierzemy? Tak? Nie będzie to a w sumie dzisiaj nic ekscytującego, ponieważ dokupimy krypto, które moim zdaniem oczywiście jest jedną z najmocniejszych krypto dzisiaj na rynku, którą już mamy w portfelu. Może na, w tym celu udajmy się tutaj, czyli zrealizowane i niezrealizowane w zyski czy straty. Na obecną chwilę prawdopodobnie jesteśmy na minusie ponownie. Byliśmy dwa tygodnie temu dwadzieścia procent na plusie, teraz mamy dwadzieścia procent na minusie. No to jest świat krypto, tak? Zależy, jaką przyjmujesz strategię. No ja mnie generalnie, jak to się mówi, nie rusza mnie to, tak? Przy mojej strategii. Ja dokupuję na dołkach, jestem cierpliwy i dalej w wiele krypto wierzę, że na long term wyjdzie bardzo, bardzo dobrze. Jak będzie, czas pokaże. Ok, dzisiaj dokupimy ponownie Ethereum. Dlaczego? Ponieważ kupywaliśmy, jak było sto dolarów droższe, teraz jest sto dolarów tańsze, a ja osobiście uważam, że Ethereum będzie dalej bar-, miało, zaliczy bardzo mocne wzrosty w tym roku. Zazwyczaj nasz portfel ogólnie, tak, jako że jest budowany na małych kwotach, jest tu sporo ryzykownych kryptowalut, które mają spory potencjał do tego, żeby zrobić iks dziesięć, iks dwadzieścia, iks trzydzieści lub być może nawet więcej.
Jednak tak, żeby to gdzieś uśrednić, żeby zminimalizować też te ryzyko, myślę, warto dorzucić kilka krypto mocniejszych. No jedno z takich jest na pewno Ethereum. Fajnym, myślę, zakupem także dzisiaj jest E O S, ale dzisiaj dokupimy Ethereum, ponieważ już to mamy, kupiliśmy trochę drożej, teraz jest jeszcze taniej, poniżej sześciuset dolarów. Ja uważam to za bardzo dobrą okazję, dlatego dzisiaj dokupujemy E T H. No jeszcze wracając do E O S-a, też cieka-, ciekawostka, pewnie o tym wiesz, tak, że mainnet wchodzi na koniec miesiąca, więc jest to naprawdę gruby, gruby temat. Czy od tego czasu zaczną się super wzrosty E O S-a? Być może, być może nie. Jesteśmy w, w takim niepewnym momencie, w cza-, w czasie, kiedy pomimo tego, że jest dużo pozytywnych informacji i tak krypto potrafi iść w dół, jednak no takie eventy często sprawiają, że nawet na short term a są spore gainsy, tak, są spore wzrosty. No ale dzisiaj kupimy sobie E T H. Ok, odświeżymy. Ok, szybkie, szybkie odświeżenie i lecimy na rynek E T H P L N. Ok, klikamy szybka transakcja. Chcę szybko kupić za dwadzieścia złotych także dzisiaj E T H, czyli dziewięćset dziewiętnaście dziewięćset czterdzieści siedem. dziewięćset dziewiętnaście dziewięćset czterdzieści siedem. Ok, dobra, zakupiliśmy tydzień temu, też trochę kupiliśmy, więc no, wzmacniamy tutaj swoją pozycję. Ok, lecimy dalej. Enter coins i dodajemy nasz nowy trade, czyli zero przecinek zero zero dziewięćset dziewiętnaście dziewięćset czterdzieści siedem. dziewięćset dziewiętnaście dziewięćset czterdzieści siedem currency E T H Ethereum za dwadzieścia złotych. Tak, mamy to. Wróćmy jeszcze na reporting, więc dzisiejsze zakupy są poczynione. Tak, wiele osób mówi, że takie inwestowanie jest nudne. No jednak dla mnie, stricte jeżeli chodzi o, stricte o mój portfel, dzisiaj skupiam się, wyszukuję momentów, kiedy są dołki. Nie zawsze wychodzi to co weekend. Specjalnie dla tej serii zrobiliśmy te dokupywanie. Jest to, se, jest to strategia D C A, tak, czyli Daily Cost Averaging, tak, czyli strategia znana od bardzo, bardzo wielu lat, czyli uśrednianie kosztów. Zrobiłem na ten temat wideo, zobaczysz link, okienko tutaj na tym ekranie do tego wideo.
Na końcu, na końcu tego filmu myślę, warto o tym, o tym wiedzieć, tak, że taka strategia istnieje, dlatego ją wzięliśmy, ponieważ wyklucza ona wiele rzeczy, tak, zmniejsza ryzyko, wyklucza, nie wiem, nasze psychologiczne ułomności, że tak powiem, w momentach, kiedy sprzedajemy ze stratą i tak dalej, tak. Warto o tym poczytać, albo być może zechcesz się dowiedzieć też z mojego wideo, więc też na koniec zostawię tutaj takie okienko, będziesz mógł sobie o tym a, po prostu to, to wideo sobie obejrzeć. Ok, jeszcze wejdźmy nasze zrealizowane i niezrealizowane zyski w P L N-ach. Tak, jesteśmy dzisiaj siedemnaście procent na minusie, sam B T C jest dwadzieścia procent na minusie, czyli uśredniając sam koszt bitcoina jest dość słabo. Najsłabiej wychodzi Diamond osiemdziesiąt procent w plecy, patrząc na złotówki. Jednak jeszcze spójrzmy na bitcoina, tak, czyli wa-, wartość nie złotówki do, bit-, do, nie złotówki do złotówek naszej inwestycji, ale z, e, w stosunku do bitcoina. Jak to rozumieć? Bardzo łatwo. Jeżeli kupowaliśmy za dwadzieścia złotych bitcoina, prosta sprawa, dzisiaj mamy tego bitcoina. Ok, zaraz zobaczymy tutaj portfel. zero przecinek zero jeden pięć osiem, tak? A żebyśmy, żebyśmy kupowali te altcoiny i dzisiaj sprzedali, mielibyśmy trzy przecinek trzydzieści cztery setne procenta więcej bitcoina, tak, niż jest tutaj. Więc mam nadzieję, że to jest oczywiste, tak? Wciąż, jeżeli w stosunku bitcoinowym są krypto z trzycyfrowymi zyskami, tak, są krypto oczywiście z minusami, wciąż jest, jak nie patrzeć, dołek, tak, siedem i pół tysiąca cena, no której myślę wiele osób się nie spodziewało, chociaż wiele osób przypuszczało. Ja osobiście obserwuję Alessio Rastani, jeżeli chcesz, możesz także zobaczyć. Oczywiście wideo jest anglojęzyczne, jednak bardzo mówi rozsądnie na temat kryptowalut, na temat tego, co się może wydarzyć z cenami, tak? I także mówił o tych rzeczach, tak, żeby w momencie, kiedy przekroczymy ten próg ośmiu tysięcy, możemy nawet zejść do, do szóstki. Więc myślę, te, patrząc w przeszłość na jego przewidywane, na jego sposób myślenia, bardzo często ma rację, tak? Więc generalnie jest to jedna z osób, które ja osobiście obserwuję w świecie krypto i jest dla mnie osobiście autorytetem, więc warto takich ludzi także mieć dla siebie. Pamiętaj, nigdy nie bierz informacji z jednego źródła, ponieważ nikt nie ma wszystkich odpowiedzi. Jednak dla siebie możesz od kilku osób dowiedzieć się naprawdę bardzo ciekawych rzeczy, a wyciągając swoje wnioski możesz po prostu przedłożyć to na jeszcze lepsze rezultaty. Ok, więc to było na tyle, jeżeli chodzi o nasz odcinek. Kończymy, a na koniec oczywiście losowanie, tak, jednego futuro coina. Mamy tutaj komentarze. Dzięki za wszystkie komentarze. W tym celu już skopiowałem i wkleiłem tutaj linka i w ten sposób wylosujemy osobę, która która otrzyma jednego Futuro Coina za chwilę. Zwycięzca Tomasz Zarosiński. A poprosiłem w komentarzach, abyście napisali o swoich wtopach, czy o swoich, o swoich najlepszych inwestycjach. Największa wtopa to I C O A T B Coin, zakup za zero przecinek jeden E T H, teraz jest warte około czterech dolarów. Najlepszy zarobek na kopaniu futuro, na samym początku zrealizowany zysk to cztery tysiące złotych i dwadzieścia futuro w portfelu. Ok, gratuluję dobrej decyzji, gratuluję też wniosków, jeśli wyciągnąłeś jakieś wnioski przy, przy tym I C O, mam nadzieję, że tak, ponieważ no tak to się robi, nikt nie jest nieomylny, zawsze się zdarzają jakieś, jakieś wtopy i tak myślę w komentarzach widzę, że no po prostu różni ludzie w różnych momentach tracą pieniądze, ale też na różnych rzeczach zyskują. No tak to jest w świecie krypto, ale też nie tylko. Także super Tomek, dzięki bardzo. Sprawdźmy, jaki dałeś adres. Oho, a, dobra, widzę, że nie podałeś jednak adresu, tak? A poprosiłem o adres, nawet dopisałem. Tomasz, dzięki, że się podzieliłeś. Dorzuć jeszcze adres F T O na CoinDeal. O, co w tym wypadku zrobimy? No myślę tak, żeby być fair ze wszystkimi, no poprosiłem koniec końców o ten adres, tego adresu nie ma, tak, żeby nie przedłużać i nie robić niepotrzebnego zamieszania, po prostu zrobimy to losowanie jeszcze raz. No sorry Tomek, no tak to czasem, tak to czasem jest, że musimy zrobić to, musimy zrobić co należy, tak, żeby po prostu wziąć udział w pewnych rzeczach. Daniel, Poło-, Daniel Położyński, największy zysk to X E M, największa wtopa to T Z C. Ok, fajnie Daniel, dzięki za, za Twój komentarz. Kopiujemy twój, kopiujemy Twój adres, lecimy na CoinDeal. Tak, cena futuro, jak widzicie, mocno skoczyła, właściwie od wczoraj o jakieś siedemdziesiąt procent do góry. Dlaczego? Otóż był event, był event FutureNet, odbył się w Katowicach dwudziestego trzeciego, tak, jak widzicie po evencie cena poszybowała. Dlaczego? Ponieważ tak samo jak z tym coinem, tak samo z wszystkimi innymi, jeśli pojawiają się pozytywne informacje na temat coina, cena idzie do góry, tak? A informacje w tym wypadku są mega pozytywne. Zrobiłem też dzisiaj oddzielnie o tym wideo, więc jeżeli chcesz obejrzeć, także zapraszam Cię do tego. Jeżeli Ciebie ta, ta kryptowaluta Cię interesuje, jeżeli interesuje Cię FutureNet, myślę, jest to coś, co koniecznie powinieneś wiedzieć. Ale okej, teraz lecimy wallets. Zróbmy to, co mamy zrobić, czyli zrobimy wypłatę jednego Futuro Coina. Jeden Futuro Coin, wallet address, F F X, pozwól, że się upewnię, F F X, Q K, dobra, zgadza się, description, one F T O, YouTube, one time password z Google Authenticatora. Pozwólcie, że szybko tutaj się zaloguję.
dwa dziewięć siedem. Wypłata. Dobra, poszło. Sprawdźmy. Poszło dwadzieścia futuro coinów, jeden futuro coin znikł. Także gratuluję dla Ciebie serdecznie. Napisz w komentarzu proszę, jak w momencie, kiedy dostaniesz futuro coina, proszę napisz w komentarzu pod tym filmem na YouTubie po prostu, że dostałeś, żeby potwierdzić. Także wszystko poszło pomyślnie. Ok, więc to by było na tyle. Mam nadzieję, że ten odcinek Ci się podobał. Jest to dwudziesty siódmy odcinek, przed nami przynajmniej jeszcze kolejnych dwadzieścia siedem, ponieważ nie jesteśmy nawet w półroczu, zaczynaliśmy na koniec listopada dwa tysiące siedemnastego, a seria będzie trwała przynajmniej do dwa tysiące osiemnastego roku i wtedy prawdopodobnie będę ją kontynuował, tylko na trochę innych zasadach. Mam już kilka ciekawych pomysłów, więc myślę też dla Ciebie się one spodobają, ponieważ będzie więcej, po prostu więcej się działo na tym wideo, będziemy, zaczniemy być może realizować, realizować pewne zyski, być może by pomyślimy o jakiś I C O, więc będzie ciekawie. Ok, więc to było na tyle. Jeżeli chcesz być na bieżąco z tą serią, a także z innymi filmami na moim kanale, koniecznie subskrybuj mój kanał, jeżeli tego jeszcze nie zrobiłeś. A póki co, trzymaj się serdecznie, pozdrawiam Ciebie ciepło i do zobaczenia w następnym wideo. Cześć!